Alloc, to jest Farming Simulator 2013. Jest ze mną Titus.
Cześć, witam wszystkich.
Witamy Was w kolejnym sezonie. Pierwszy sezon, tak jak wiecie, no muszę dokończyć sam na single player, bo multiplayer niestety się psuje na tamtej mapie, na tamtym save'ie. I właśnie dlatego też przyspieszyłem powstanie drugiego sezonu. No i tak jak widzicie, to jest właśnie pierwszy odcinek i będzie nagrywany, myślę, że w 90% multiplayer, także będzie dużo ciekawszy niż pierwszy sezon. I tyle. Także zaczynamy może rozgrywkę.
Tu bierzemy się do roboty. Dzisiaj mamy zaplanowane koszenie pszenicy. Pojedziemy na pola położone niedaleko gospodarstwa. No i tam będziemy kosić tą pszenicę, tak jak Alloc mówił wcześniej, tamten sezon najprawdopodobniej tam przyczyną była mapa, że tam były problemy, żeby się wszystko crashowało i tak dalej. Dlatego jesteśmy tu, gdzie jesteśmy.
Dokładnie. Dobra. Chodź, podepnę ci header, nie?
No dobra, ja pojadę kombajnem.
Tak, później się tam zamienimy, żeby nie było tak monotonnie.
Alloc podjedzie tu pod przyczepę, to ja mu zepnę. A później, tak jak mówi, to zrobimy zamianę ewentualnie na polu, nie?
Musisz cofnąć. Jeszcze troszeczkę. Dobra. Kurde.
Dobra, teraz podjedź, ja ci podepnę przyczepę.
Dobra.
Co, bierzemy chyba tą pronarkę, nie?
Tak, chyba tak, bo tak myślałem, żeby ją wziąć właśnie. Użyjemy sobie może... A, weźmiemy Deutz-Fahra. Ostatnio dodałem odcinek właśnie o unboxingu. I właśnie dziś już gram na kierownicy i joysticku. Także raczej zauważycie różnicę w sterowaniu wszystkimi maszynami. Dobra, pronarkę, tak? To bierzemy? Nie wiem, czy to jest pronarka, czy metalfach, czy co to jest dokładnie.
Dzisiaj, tak prawdę mówiąc, miał z nami zagrać widz.
Tak, ale niestety, nie wiem, prawdopodobnie no coś mu wypadło. Nie było go, nie odpisywał. Także no nie wiem, co się stało. Daleko tam jeszcze?
Jeszcze kawałek. Dobra.
Okej.
Dobra, gotowe.
Dobra.
Byliśmy umówieni z widzem, ale mówił, że będzie. Później się okazało, że jednak go nie ma, także zaczynamy sami. Co nie znaczy oczywiście, że nie będzie rozgrywki z widzami. W dalszym ciągu można się zgłaszać do Alloca, on tam wyjaśnił jak, gdzie i co.
Tak, oczywiście, oczywiście. Zawsze możecie się zgłaszać.
Także zapraszam chętne osoby. Oczywiście wszystkie modyfikacje, które będą potrzebne, to Alloc udostępni, także żeby nie było problemu z rozgrywką. I myślę, że ta rozgrywka z widzami w końcu ruszy.
Tak, no mam nadzieję, że już od kolejnego odcinka ruszy, bo tam zgłoszeń było kilka zaplanowanych, tak, i zaplanowanych już. Także mam nadzieję, że jutro kolejny z widzów nie zagapi się i będzie z nami grał. Także no. Dobra, to Titusy, wiesz co, ja jeszcze może tak przy okazji, jak ty jeździsz kombajnem, to może pójdę, zepnę sobie prasę, prasujemy tą słomę, bo się przyda do krów.
No dobra, jak będę miał blisko, blisko pełnego zbiornika, to ci dam znać.
Dobra, jak będziesz miał tam 80% czy coś, to powiesz, to ja zgaszę, po prostu zamienię traktory, nie?
No, no.
Jeszcze może użyjemy New Hollanda w tej chwili.
Jeszcze temat odnośnie rozgrywki z widzami. Sprawa nie jest zamknięta, w dalszym ciągu możecie się zgłaszać, dopóki, tak mi się przynajmniej wydaje, dopóki będzie seria, dopóty będzie można zgłaszać się na rozgrywkę.
Okay, prasa jest już podpięta. Także ja jadę na pole. Później jak się zamienimy, to też będziesz kontynuował prasowanie, nie?
No.
Dobra. Aha, poprzeczniaki robisz teraz?
Raz wokoło obiada, później już będę jeździł normalnie, nie?
Dobra, dobra. Dobra. Zbieram słomę, bo nawet nie widzę.
Tak, tak.
Dobra.
Także u Alloca na chwilę obecną będzie można zobaczyć właściwie rozgrywkę na dwóch mapach, bo ten pierwszy sezon, który zaczęliśmy na multi, co po prostu mapa była felerna,
Tak, tak, tam.
on będzie chciał skończyć sam.
Zawracasz, nie?
No.
Tą modyfikację z pierwszego sezonu będę zamieszczał już chyba w najbliższym odcinku, powinienem zamieścić. Także będzie właśnie pod odcinkiem, o cholera. Pod odcinkiem w opisie na pewno będzie. Będziecie mogli sobie pobrać. Bo tam widziałem już kilka osób mnie prosiło i pisało maile. Dobra. Ile tam procent?
15% mam.
No, małe pole jest. Także zbiornik tam jest dosyć pojemny w tym klasie, prawda? Tam ile powinien mieć?
Czy coś, wydaje mi się, że około 22 ton.
Ile?
22 tony.
W klasie?
No.
Co ty gadasz?
Mam 15%, 16 i 4 tony.
To jest, wiesz co, będziemy musieli to przestawić. On się musiał przestawić, bo on nie miał takiej pojemności. On miał 8000 chyba. Musiał się coś przestawić, wiesz? Ale to naprawimy wszystko, także.
Będziemy chcieli skosić. Tutaj są takie 4 kawałki właściwie. Także na pewno będziemy, jak już wjechaliśmy tu na tą pszenicę, będziemy chcieli od razu skosić. No i zboże będzie się woziło pod zadaszenie. Jak będzie potrzeba, to się będzie sprzedawać.
Tak, może jakieś zapotrzebowanie akurat wyskoczy, czy coś tam, nie? Zawsze jakiś dopływ gotówki będziemy mieli. Dobra, pokażę teraz jeszcze z drugiej kamery, jak to mniej więcej wygląda. Ile tam procent? Znaczy ton?
6200.
Jak dojedziesz do 10, daj znać, to wysypiemy, bo to...
Czy ja myślę, że skończę to pole. Podjadę się wysypać. Się już zamienimy, nie?
No, tak. Może być.
Bo tutaj zostały jeszcze oprócz tego 2, maksymalnie 3 przejazdy.
No ale kurczę, znowu zapomniałem, kombajn trzeba przestawić tam mu tą pojemność, bo on to jest po prostu z poprzedniej jeszcze gry innej. Tam dlatego jest to 20, chyba 24,5 tony będzie miał pojemność. Jak mówisz, że ponad 20, to na pewno. No, powiem Ci, że ten New Holland całkiem nieźle sobie radzi z tą prasą. Wygodnie się nim manewruje, wiesz? Przy okazji, jak tutaj tak chwilę jest zatoru, to ja sobie zbiorę omijaki, które tu zrobiłem.
Będzie jeszcze jeden przejazd. Myślałem, że się zabiorę. Myślałem, że się zabiorę, ale
No, ale jeszcze raz będziesz musiał przejechać. A no takie niewymierzone te pola są. <laughs> Pierwszą tą sumę, jak tutaj zbierzemy belki, to pewnie zawieziemy do krów, nie? Może w przyszłym odcinku coś się stworzy.
trzeba będzie krowom pościelić, nie? Później w przyszłości będzie z tego raz, że większa ilość mleka, a druga sprawa to będzie obornik.
Dokładnie. Ja idę już po przyczepę, bo tam zaraz wysypujemy, nie? Muszę tu jakoś podjechać. Dobra.
Dobra, to co, zamieniamy się, nie?
Tak, ale wiesz co, to w sumie ja zgaszę traktor, nie? No bo ten może sobie tutaj stać.
Dobra, to ja idę.
Ty idź do New Hollanda, tam sprasujesz do końca, ja wejdę teraz do kombajnu. Które kosić to naprzeciwko, czy tutaj obok?
No nie wiem, chyba planujemy te cztery. Te cztery to są.
Tak, ale które teraz będzie wygodniej? No może to naprzeciwko, jak już tu stoję, to...
No dobra, to możesz naprzeciwko.
Dobra, no to ruszam. Muszę niestety z tej kamery.
No ale ten kombajn jest dosyć wydajny, ma header dosyć szeroki, nie? No, nieźle tutaj sobie radzi na takich polach.
Można powiedzieć, że jest w sam raz na takie pole, nie?
Dokładnie. No. Zawrócę. Tutaj poprzeczniaków nie trzeba robić, bo jest akurat łąka. Cholera. Próbuję tutaj wyczuć pedał gazu w tym kombajnie. Średnio mi to wychodzi. No nic, będę musiał jechać z taką prędkością prawdopodobnie. Dobra. Jak ci się jeździ tym Hollandem?
Dobrze mi się nim jeździ. Akurat pasuje do tej prasy.
Też tak uważam. <clears throat> Myślę, że akurat uda nam się skosić to pole, sprasować i prawdopodobnie zrobimy jakieś małe podsumowanie.
Ile jest już belek zrobionych ogólnie?
Właśnie patrzę teraz. One tutaj się postaczały.
Tak, one tam z górki zjechały po prostu.
Trzy sztuki. Trzy sztuki.
3. A. Dobra. O, i przejechałem ile? Czwarty raz jadę i pół pola zrobione. Dobra. Muszę sobie zawrócić. Co, dojadę tutaj do końca ten przejazd. Zrobimy małe podsumowanie dla widzów.
No i akurat też wjeżdżam.
No, akurat ty skończysz ten, ja ten przejazd i akurat będzie ok. Jeszcze za mną pojedziesz pewnie i tam się spotkamy w końcu pola, nie?
Tak chyba będzie najrozsądniej.
Dobrze chodzi ten kombajn, nie szwankuje mu tam nic. Młockarnia się nie zacina. Zadowolony jestem z zakupu tego kombajnu. Dobra, zgaszę w tej chwili. Gdzie jesteś?
No ja za tobą jestem.
Mogłeś tam stać. W sumie. Dobra.
No, to co? To może jakieś małe podsumowanko zrobimy, nie?
No, w dzisiejszym odcinku, tak jak widzieliście, zaczęliśmy pomału kosić pszenicę. Z pszenicy pozyskamy trochę ziarna. Na razie ziarno pójdzie pod zadaszenie. Pozyskamy też trochę bali, bo od razu idzie prasowanie na bieżąco. A bale po prostu będziemy mogli użyć jako wyściółkę dla zwierząt.
Tak, tak. Wrzucimy je do ścielarki, po prostu pościelimy pod krowy. Co, na dzisiejszym odcinku użyliśmy Claasa Dominatora 106 i New Hollanda T4050 z prasą Krona. No to tyle, nie? Zapraszamy do kolejnych produkcji. Oczywiście na kanał Titusa. No i tyle, nie?
No, na pewno ta rozgrywka z multi, przynajmniej tak nam się wydaje, że powinna już być w porządku. Tak jak wspominaliśmy na początku, tam prawdopodobnie mapa była winna, że ten poprzedni sezon po prostu nie szedł tak, jak powinien.
Tak, dokładnie. Tam modyfikacja jedna i plus mapa i po prostu crashowała nam grę. O, widzisz, Titus, tu jakiś nasz sąsiad? Buraki czy ziemniaki? Nie, buraki. Hoduję sobie.
No to buraki.
Buraki, buraki. No, dobra, to tyle, nie? Także zapraszamy do komentarzy i do gry z nami. Także cześć.
A trzymajcie się, cześć.